Witajcie, witajcie, witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w Marvel Spider-Man Remastered. Zapraszam was do mojego YouTube'a, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. A teraz lecimy dalej.
To mogą być ludzie Hammerheada. Lepiej to sprawdzę.
No dobra. Na razie Scribble. Nic się nie, tutaj Miles nie odzywa w sprawie Scribble, to lecimy tam. Pyk, pyk, pyk. A.
Miles, co tam masz?
Patrz!
Świetna robota, Miles. Wielkie dzięki.
Mam tam iść? Na wypadek, gdybyś potrzebował wsparcia?
Nie, ale nie martw się. Niedługo zabiorę cię w teren.
Super! Nie mogę się doczekać. Mówię serio, czekanie jest trudne.
Heh, wiem, Miles, wiem. Na razie. Dobra, impreza na dachu w pobliżu Church i Broom. Najsmutniejsze w przypadku Screwball jest to, że w pewnym sensie jest ofiarą własnych fanów. Większość przestępców ma jakiś cel, ale Screwball chyba nie ma żadnego. Jest uzależniona od mediów społecznościowych. Póki ma uznanie fanów, będzie odstawiać coraz bardziej niebezpieczne akcje. I dlatego ją powstrzymam, dziś w nocy.
No dobra. Misję. Impreza pożegnalna.
Dobra, Screwball musi gdzieś tu być. Chyba że znowu chce mnie nabrać, ale na takiej imprezie by się pojawiła.
Siemka! Mam nadzieję, że dobrze się bawicie. Tagujcie mnie w selfikach. O, patrzcie! Spider-Man tu jest! Co za niespodzianka!
Screwball! Nie ruszaj się!
No weź! Cały świat patrzy!
To, że ludzie oglądają, nie znaczy, że trzeba to robić!
Wow, ale z siebie nudziarz! Spróbuj się trochę rozchmurzyć, co? Kto chce zobaczyć więcej
Dobra, o co tu chodzi? Aha.
Bomb? U, ja chcę, ja chcę!
Stój!
Nie ma opcji! Patrz, ilu widzów przybyło! Przez Przedstawienie musi... To bomba!
Dobra. Aj, uciekła mi. Aj, zamieszałem się.
Skrubol, nie ruszaj się!
No weź! Cały świat patrzy!
To, że ludzie oglądają, nie znaczy, że trzeba to robić!
Wow, ale z siebie nudziarz! Spróbuj się trochę rozchmurzyć, co? Kto chce zobaczyć więcej fotobomb? Ja chcę, ja chcę!
Stój!
Nie ma opcji! Patrz, ilu widzów przybyło! Przedstawienie musi trwać! Fotobomba! Nie przegap jej!
No przecież... O Jezus.
Nie ruszaj się!
No weź! Cały świat patrzy!
To, że ludzie oglądają, nie znaczy, że trzeba to robić!
Wow, ale z siebie nudziarz! Spróbuj się trochę rozchmurzyć, co? Kto chce zobaczyć więcej fotobomb? Ja chcę, ja chcę!
Dobra.
Stój!
Nie ma opcji! Patrz, ilu widzów przybyło! Przedstawienie musi trwać! O, no proszę! Fotobomba! Lepiej tam leć!
No kurde, nawet nie można wykręcić, bo od razu ucieka.
Nie ruszaj się!
No weź! Cały świat patrzy!
To, że ludzie oglądają, nie znaczy, że trzeba to robić!
Wow, ale z siebie nudziarz! Spróbuj się trochę rozchmurzyć, co? Kto chce zobaczyć więcej fotobomb? Ja chcę, ja chcę!
Ojej.
Stój!
Nie ma opcji! Patrz, ilu widzów przybyło! Przedstawienie musi trwać! Fotobomba! Nie przegap jej! Pora na coś nowego!
Rany, już dosłownie wszyscy mają drony.
O, uważaj! Albo nie, to i tak dobra zabawa.
No dawaj te drony.
Szykujcie się na fotobombę!
Aha. Okej.
Skrubol! Nie ruszaj się!
No weź! Cały świat patrzy!
To, że ludzie oglądają, nie znaczy, że trzeba to robić!
Wow, ale z siebie nudziarz! Spróbuj się trochę rozchmurzyć, co? Kto chce zobaczyć więcej fotobomb? Ja chcę, ja chcę!
Stój!
Nie ma opcji! Patrz, ilu widzów przybyło! Przedstawienie! Fotobomba! Nie przegap jej!
Ja z gołębiem.
Pora na coś nowego!
Rany, już dosłownie wszyscy mają drony.
O, uważaj! Albo nie, to i tak dobra zabawa.
Dron skasowany. To już wszystko.
Jeszcze coś będzie?
Szykujcie się na fotobombę! Fotobomba!
Dobra, udało się.
Nareszcie, pora się zbliżyć i to zakończyć.
Bezbłędnie!
Twoi fani mają cię...
Mam ją.
Złapałeś mnie, bo dałam ci się złapać! Zobacz, ilu zyskałam followersów! Tak! Wiecie, kim jestem, prawda? <laughs> Oczywiście, że tak. Mogę streamować z radiowozu?
Transmisja dobiegła końca.
Wreszcie. No to lecimy.
Otwieraj! Bo otworzymy za ciebie!
Dajcie mi spokój!
Muszę dotrzeć do kierowcy przed nimi. Gdybyście tylko z podobną pasją podchodzili do wyglądu.
Wezwali wsparcie! Spider-Man tu jest! Wsparcie po wsparcie! Bierzcie Spidermana! Walczcie z drzwiami!
Wiecie, że nigdzie się stąd nie ruszam, prawda?
Nie, nie wyjdziecie. Ja wam nie pozwolę. Chłe, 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 chłe.
Ukłoniłbym się, ale pracuję nad skromnością.
Oczyścić teren!
Dzięki, Spidermanie. Było blisko.
Hej, MJ, co tam?
Zbiry Hammerheada atakują placówkę wysyłkową Oscorp przy Seaport.
Dobra, pędzę tam.
Pytanie. Wiemy, że Hammerhead zdążył już ukraść większość broni Sable i sporo wyposażenia z policyjnego magazynu. Teraz kradnie Sable sprzęt, który miał jechać do Symkarii. Gdzie on to wszystko trzyma?
Pojęcia nie mam. Gdybyśmy znali odpowiedź, moglibyśmy go odciąć od zapasów.
Może jak naniosę działania jego zbirów na mapę miasta, uda mi się ustalić adres.
Dobry plan.
Hej, no więc poczytałam więcej na temat sytuacji w Symkarii. Rządzący tam dyktator atakuje własny lud. Sable próbowała samodzielnie zbroić rebeliantów, żeby mogli się bronić, ale przegrywa.
Czyli Hammerhead kradnie to, co jest jej naprawdę potrzebne.
Dlatego jest taka wściekła i zdesperowana.
Może, choć wydaje mi się, że ona zawsze jest wściekła.
<laughs>
Dam znać, jak się czegoś dowiem w tej placówce.
Dobra, myślę, że to w tym odcinku będzie koniec. Więc widzimy się w następnym. Do usłyszenia. Hej, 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 hej.